Namaste, witam przed bardzo mocnym wydarzeniem 8 sierpnia, Brama Lwa, czyli wydarzenie, które jest połączone z wielkimi manifestacjami, z obfitością, z łączeniem się z wyższą świadomością. Brama Lwa jest to wydarzenie, które ma swoją kulminację 8 sierpnia i jest to moment, kiedy Syriusz jest ponownie widoczny na niebie. Syriusz jest to nasze spirytualne słońce. Oczywiście to wszystko dzieje się w momencie sezonu lwa, czyli wtedy, kiedy my jesteśmy w pełni sezonu lwa, słońce jest w znaku lwa i dochodzi do tej kulminacji tych wydarzeń, gdy numerologicznie 8, 8, a w tym roku 2024, który też daje nam liczbę 8, sprawia, że ładujemy się tą energią nieskończoności, tą energią miłości i możemy upgrade'ować swoje DNA. To jest jedna z najbardziej silnych bram lwa, którą będziemy mieć okazję doświadczać w swoim życiu, właśnie ze względu na to, że nie mamy tylko podwójnych ósemek, ale mamy potrójne ósemki ze względu na rok, w którym się znajdujemy. Więc czym jest ta brama lwa i jak z nią pracować? Brama lwa jest to właśnie ta wyższa frekwencja, do której jesteśmy budzone i kiedy w tym momencie wybierzemy z nią pracować, wybierzemy połączyć się z wyższą świadomością, dostaniemy bardzo dużo spokoju, bardzo dużo uzdrowienia, bardzo dużo miłości w swoim życiu. To, o czym chcę zaznaczyć w tym filmie, to jest to, że wiele osób skupia się właśnie na manifestacji, na pieniądzach w tym okresie i traktuje to wydarzenie jako okazję do manifestacji nie wiadomo jakich pieniędzy i tak dalej. I jak najbardziej to może być tego efekt, ale zazwyczaj ludzie kompletnie myślą o tym w zły sposób. Brama lwa, tak jak sam lew zodiakalny, jest połączona z naszym sercem, jest połączona z naszą czakrą serca. A to oznacza, że ta manifestacja, cokolwiek to jest, czy to są pieniądze, czy to jest zdrowie, czy to jest miłość, czy to jest innego rodzaju obfitość w swoim życiu, czy to są przyjaciele, czy cokolwiek to jest, nie nastąpi poprzez skupianie się stricte na tym, a poprzez skupianie się na swoim sercu, poprzez otwieranie swojego serca na więcej miłości w swoim życiu. I to jest to, gdzie ludzie podchodzą do tego w nieprawidłowy sposób. Skupiają się na tym, że ja teraz muszę gonić za pieniędzmi, żeby je zmanifestować, że brama lwa sprawia, że będę tylko o tym myśleć, cały czas będę za tym gonić, będę się na tym skupiać, będę robić rzeczy, które są wręcz wbrew mnie, a to jest dokładnie przeciwieństwo tego, jak naprawdę my mamy zmanifestować teraz tą obfitość w swoim życiu. Myślę, że każdy z Was mógł kiedykolwiek zobaczyć osobę, która gubi się dla pieniędzy, albo słyszał o takiej osobie, która zaczyna robić rzeczy wbrew sobie dla pieniędzy, gdzie widzimy, jakie decyzje podejmuje i mamy takie what? I to jest niestety coś, co bardzo wiele osób niestety idzie w to. Niestety wiele osób tak się zachowuje, nawet nie widząc tego. To jest ten moment, żeby mieć ogromnie wysoką samoświadomość i powiedzieć do siebie, gdzie robię coś dla pieniędzy, co nie jest w zgodzie ze mną i dlaczego muszę skończyć z tym. Gdzie zagubiłam siebie, gdzie skupiam się tylko na tym, gdzie gonię, gdzie robię coś, czego nie czuję. I to może być praca, którą wykonujesz, która wiesz, że nie jest twoją pasją, która nie sprawia ci przyjemności. To mogą być projekty, które bierzesz, to mogą być współprace z ludźmi, które robisz, które też nie są wcale w zgodzie z tobą. To może być twoje podejście do pracy poprzez na przykład kopiowanie innych, robienie tego, co inni robią, zamiast popatrzenie na to, co ja chcę zrobić. Lew, zodiakalny lew, to jest ten nasz wulkan kreatywności. To jest to zodiakalne dziecko, które jest pełne kreatywności, które ma niesamowitą wyobraźnię i które lubi się prezentować, które lubi prezentować swoje projekty, swoją kreatywność, to, co ma do powiedzenia, to, co ma do pokazania, ale nie robi tego na pokaz. Nie robi tego dla pieniędzy, dla poklasku, bo to jest cień lwa. Okej, cień w świetle swoim lew lubi oczywiście rozpoznawalność, ale dlatego, że on ma z tego czystą przyjemność. I my właśnie do tej czystej przyjemności, do tej radości serca musimy wrócić. Cokolwiek to jest, co chcesz zmanifestować podczas Bramy Lwa, musisz wrócić do tej czystości, tej czystej radości twojego serca. Nie poprzez to, co mi to da, materialnie i tak dalej, tylko poprzez to, to jest to, co ja chcę robić. Chcę mieć czystą radość i przyjemność z robienia tego. I chcę być w tym sobą. Chcę być jeszcze mocniej sobą. To jest okazja dla nas, by stanąć za tym, kim jestem. By skończyć z jakimkolwiek wstydem, by skończyć z udawaniem, by skończyć z robieniem czegoś dla przyzwolenia, by skończyć z robieniem rzeczy po to, by inni cię lubili. To jest moment wejścia na wyższy poziom pewności siebie, po to, by właśnie odkryć i obudzić tą obfitość, bo obfitość jest połączona z pewnością siebie, a ta pewność siebie wynika z tego, wiem, kim jestem i lubię siebie. Lubię siebie, bo wiem, jakie są intencje mojego serca. Moje serce chce tworzyć te wielkie rzeczy i w związku z tym ja mam radość z prezentowania siebie, nie muszę nikomu nic udowadniać. Jestem pewna siebie, bo lubię siebie i wiem, jakie są moje intencje. Te intencje są dobre, te intencje są pełne miłości. Więc w tym okresie możemy dostać bardzo dużo cennych informacji wyczanelowanych ze wszechświata, z naszej intuicji, które pomogą Wam dosłownie podejmować kolejne kroki, kolejne działania, kolejne decyzje, które będą niesamowicie wspierające w tym, co chcecie osiągnąć. Bo tak, miejmy ambicje. Ambicje są jak najbardziej ważne i potrzebne. To nie chodzi o to, że mamy kończyć z ambicjami, ale chodzi o to, że musimy wprowadzić więcej przyjemności, kreatywności i zabawy do tych projektów, do tego, jak chcemy to zdobywać. Więc co to jest, co chcesz osiągnąć teraz w swoim życiu? Zastanów się, jak możesz do tego podejść z większą kreatywnością, z większą przyjemnością i wprowadzając zabawę do tego, bawiąc się tym. To jest o obudzeniu też właśnie tej indywidualnej kreatywności, nie kopiowaniu innych, nie patrzeniu na to, co inni robią, tylko lew jest kompletnie indywidualistą. Jest tym, który wyróżnia się, który nie boi się wyróżnić, który nie boi się mieć swój własny styl. Nie myśl o tym, co ludzie powiedzą, gdy zaczniesz być sobą, gdy zaczniesz robić rzeczy tak, jak chcesz, tak jak ty lubisz, tak jak tobie się podobają. Nie próbuj być bardziej poważna niż jesteś. Nie próbuj udawać, nie wiem, większego autorytetu, ekspertyzy, profesjonalizmu.
Bo nie poprzez właśnie próbowanie zrobienia tego na siłę zyskasz ten autorytet, a poprzez ucieleśnienie tego, kim jesteś i stanięcie w tym właśnie, kim ja chcę być i to jestem ja. I właśnie tak chcę do Was mówić i właśnie tak chcę Wam przekazywać informacje. To jest to przeciwieństwo gonienia za czymś, gonienia za tym przyzwoleniem od innych, za pieniędzmi. A w momencie, kiedy my jesteśmy sobą, i to jest to, dlaczego uważam, że mam ten sukces, który mam biznesowy, to że to po prostu przekracza dosłownie to, co jest normalne, to, że w tym momencie biznes jest tak niesamowicie rozkręcony, mam tak dużo klientów i to wspaniałych, z którymi mam zaszczyt współpracować, że mam stałe przychody ponad 400 tysięcy na miesiąc, co też rozwala mi umysł. Uważam, że to jest wynik tego, że właśnie nie boję się być sobą, że nie boję się tworzyć coraz to nowych, kreatywnych nazw moich programów, koncepcji moich programów, podejmować te projekty, które są nowe, które są szalone. W tej bramie lwa też jest właśnie ten aspekt szaleństwa, który polega na tym, że będę sobą. I mimo, że ludzie może mnie nazwą szaleńcem, nie boję się tego, bo to jest to, kim ja jestem. I wolę być nazywana szaloną niż nudną. Wolę być nazywana szaloną niż zawieść siebie, bo nie zrobiłam tego, co naprawdę chciałam, bo nie uwierzyłam w siebie, bo nie miałam wystarczająco pewności siebie, by zrobić to, co naprawdę gra w moim sercu. I w momencie, kiedy my wchodzimy właśnie w tą kreatywność, w to bycie sobą, w tą pewność siebie, pieniądze, obfitość, cokolwiek to jest, staje się naturalnością, kompletną naturalnością w moim życiu. Tak właśnie jest u mnie. Ja nie gonię za pieniędzmi. To pieniądze gonią mnie, dlatego że ja jestem tak bardzo sobą. Dlatego, że ja kocham siebie, dlatego, że jestem pewna siebie w tym, co chcę zrobić, bo znam intencje mojego serca, wiem, dlaczego to robię, wiem, że mam z tego przyjemność, satysfakcję, wiem, że robię to dla dobra innych ludzi, wszystkich, by zmieniać ich życia, by pomagać, wspierać innych przedsiębiorców i osoby zainteresowane astrologią, które chcą się rozwijać w tym kierunku. I dlatego nie muszę myśleć non-stop o pieniądzach, nie muszę ich manifestować non-stop, ponieważ one są naturalnością kompletną. Więc teraz, kochane, wyciągnę dwie karty które przekażą jeszcze dodatkowe informacje na temat tej bramy lwa dla Was. Informacje dotyczące... Spadło na ziemię. O wow, co to jest za karta? Dosłownie brama, dosłownie karta z bramą. Moonlight Enchanted, Enchanted, czyli zauroczony, zaklęty. To jest księżyc, to jest noc, która sprawia, że my się będziemy czuć, jakbyśmy były zauroczone. I to mi mówi o tym właśnie zauroczeniu wobec siebie, zauroczeniu wobec tego, co to jest, kim ja jestem, kim ja chcę być. Zobaczcie też na tą gwiezdną noc, ile tutaj jest gwiazd na tej karcie. Ty jesteś jedną z tych gwiazd. Zobacz siebie, zobacz siebie jako gwiazdą. Jesteś gwiazdą, ale przede wszystkim ty to musisz zobaczyć. Gwiazda jest czymś niesamowitym, bo nie myśląc w kontekście celebrytów, ale w kontekście tego, że my patrzymy na gwiazdy, wpatrujemy się w gwiazdy, patrzymy na te świetliki na niebie i myślimy sobie, to znaczy, że jest coś więcej. I to jest przypomnienie teraz dla wszystkich, że właśnie jest coś więcej dla ciebie. Że twoje istnienie tutaj oznacza coś więcej. Twoje istnienie tutaj jest boskością, jest największym potwierdzeniem tej spirytualnej magii. I tobie przeznaczone są wielkie rzeczy. Jesteś zaklęta w pozytywnym słowa znaczeniu. Przed tobą wielkie rzeczy. Przejdź przez tą bramę, szczególnie w okresie pełni księżyca, do tego, by pozwolić sobie zobaczyć i odkryć intuicyjnie te kody, co to jest dla ciebie, jaki jest ten kolejny krok. No i właśnie, kolejna karta, Changes, Quicksilver Moon, Quicksilver Moon Changes. I dwa łabędzie. Dla niektórych z Was to będzie oznaczać, że spotkacie kogoś, kto będzie mega wsparciem dla Was w tym okresie, kto będzie Was dopingował do tych zmian, które teraz chcecie wprowadzać w swój biznes, w swoje życie.
Ta osoba tutaj stojąca, ta kobieta też jest mega pewna siebie. Jest wręcz taka flirciarska i zalotna. I to mi mówi o tym, żeby pobyć ze sobą. Ta karta mówi tak, będą inne osoby, ale też pobądź ze sobą. Ja tutaj widzę Was jako właśnie osoby, które spędzają chwilę na to, by wieczorem popatrzeć w księżyc i popatrzeć w niebo i dosłownie z tych gwiazd poczytać te informacje, które chcą być do Was przekazane w tym momencie, które wyłapie Wasza intuicja. Więc zaklęte zmiany, zaklęte zmiany. Te zmiany też wiedz o tym, że te zmiany, które w tym momencie przechodzisz, to jest coś, co dzieje się dla Ciebie, nie przeciwko Tobie. To się dzieje dla Ciebie. To są zmiany, przez które masz przejść, bo dzięki temu rozwiniesz się, dzięki temu zyskasz moc, dzięki temu odkryjesz te kolejne kroki. Jeżeli nie ma zmian, to nie ma rozwoju. Zmiany są pozytywne. I to, co teraz jeszcze dostałam, to to, że właśnie te decyzje, które teraz podejmujesz w tym okresie, w okresie 8 sierpnia, w okresie Bramy Lwa, to są magiczne decyzje, które zmienią Twoje życie. Wyciągam jeszcze jedną kartę dla potwierdzenia. To są te decyzje, które dosłownie będą kluczowe dla Twojego życia. Moon Memories, The Past, znowu mamy bramę, znowu mamy bramę. Może być tak, że przychodzą Ci jakieś wspomnienia z przeszłości, jakichś decyzji, które podejmowałaś i które wiesz, że były kluczowe, które doprowadziły Cię do tego momentu. Wiedz, że te decyzje, które teraz masz podjąć, będą jeszcze większe niż to, co podejmowałaś wcześniej. Nawet większe. Take a risk. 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 Risk. Moonflower. Masz podjąć ryzyko. Podejmij ryzyko. To jest dla Ciebie moment, by podjąć ryzyko. To jest dla Ciebie moment, by powiedzieć, idę z tym. I ostatnia karta, cut your losses, czyli Moon Indeterminate. Zapomnij z baranem. Też znakiem ognia, tak jak lew. Zapomnij o tym, co odchodzi. To oczywiście jest właśnie o tym, że gdy następują zmiany, gdy ty robisz level up, To będą rzeczy, które będą wychodzić z Twojego życia. Czasami to będą przyjaciele, czasami to będą jacyś ludzie znajomi, czasami to będzie właśnie zakończenie tej przeszłości, tego, co się działo wcześniej. I to jest czas, by zapomnieć, by wybaczyć sobie, bo o tym jest właśnie Brama Lwa, to serce, zapomnieć o tym, co się działo wcześniej i powiedzieć, w tym momencie muszę być na tyle odważny, by podjąć to ryzyko, mimo tego, że jest coś, co mogę stracić, to wiem, że tak naprawdę to już jest moja przeszłość. To już jest moja przeszłość. Dlatego nie obawiaj się, bo taki jest efekt rozwoju, taki jest efekt wchodzenia na coraz wyższe poziomy swojego rozwoju, że coś tracisz, gdy podejmujesz ryzyko, ale to jest coś, co robisz dla siebie i to jest coś, co masz zrobić, bo jest jakaś wyższa misja, jest jakaś wyższe przeznaczenie, które prowadzi cię właśnie do tego. Więc zmiany, podejmowanie ryzyka, a to wszystko pod magicznym księżycem, ponieważ jest ci przeznaczone coś więcej, pozwól sobie podejmować to ryzyko, pozwól sobie podejmować te odważne decyzje. Jeżeli chcesz przeżyć niesamowity czas 8 sierpnia podczas Bramy Lwa, zapraszam Cię na wydarzenie, które będę prowadzić właśnie 8 sierpnia z okazji Bramy Lwa i będzie to połączenie się z frekwencją pieniędzy, które przychodzą do nas z naturalnością. Przeprowadzę hipnozę bardzo głęboką, połączenia się ze swoim sercem, otworzenia swojego serca, obudzenia miłości, nowego poziomu spokoju i naturalności wobec pieniędzy. Połączysz się z naprawdę tą niesamowitą frekwencją tego, co to oznacza przyjmować do swojego życia obfitość w naturalności, w lekkości, w przyjemności, bawiąc się tym. Obudzisz właśnie te pokłady nowej kreatywności, nowej pewności siebie do swojego życia i bawienia się tym, kim jesteś, bawienia się tym, co masz do zrobienia, czerpania z tego nowej przyjemności. Bardzo zapraszam Was na to spotkanie. Jest ono dla wszystkich, którzy są w klubie Soczysty Biznes, ale wyjątkowo możesz dołączyć też tylko i wyłącznie do tego spotkania, nie musisz dołączać do całego klubu. Mimo tego najbardziej opłaca się dołączyć do klubu Soczysty Biznes. To jest miejsce dla osób, które chcą rozwijać swój biznes. Dodatkowo też wykorzystywać astrologię do rozwijania swojego biznesu, bo mamy tam taki wątek i właśnie mówimy o sezonach, mówimy o tym, jak lew, jak brama lwa, jak to wszystko wpływa na nasz biznes i jak wykorzystać właśnie te wydarzenia w swoim biznesie. Więc zapraszam Cię ogromnie do Klubu Soczysty Biznes i na to spotkanie. Tak naprawdę będąc w klubie przez cały sierpień, sierpień to jest właśnie nasza tematyka. Sierpień obfitości. Będę nagrywać się, będę mówić w klubie o tym, jak pracuję z tą energią, jak się z nią łączę, co uważam, czyli jakie mam przekonania też na temat pieniędzy w moim życiu. Ogromnie zapraszam Cię albo na samo spotkanie, albo do klubu Soczysty Biznes. Ściskam Was i do zobaczenia we wszystkich miejscach. Namaste.